Spiralna, kolorowa zabawka dla małych dzieci żyrafa przeznaczona jest do zawieszania na łóżeczko, leżaczek, w samochodzie i na wszelkiego rodzaju poręczach. Żywe kolory, różna faktura użytych materiałów i kształty doczepionych elementów zachęcają maluszka do chwytania ich w malutkie rączki. Wisząca, kolorowa piłka i wesołe słoneczko wyposażone są w grzechotki, a żyrafa piszczek. Poszczególne zabawki mocowane są na rzepy, więc można je łatwo odpiąć i umieścić w dowolnym miejscu. Zabawka przyciąga wzrok różnorodnością barw i uczy dziecko rozpoznawania kształtów, kolorów i dźwięków. Całkowicie bezpieczna dla malutkich dzieci. Posiada europejski certyfikat jakości i bezpieczeństwa C E.